Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Niedziela to oczywiście za żadną robotę się nie biorę, tylko długi spacer z Edziem po lesie. On już czeka przy bramce, bo zobaczył, że biorę smycz. Nie będzie jakiś bardzo długi, bo jest zimno. Wiosna nam się troszkę schowała na parę dni i jest nieprzyjemny taki ostry wiatr. Nawet dinozaury to puściłem dzisiaj późno, przed chwilą. Rano je przetrzymałem w budce, no bo było wyjątkowo zimno. W nocy do nich przychodziłem, to tak miały pod lampą, tam koło dychy powiedzmy. To nie jest źle, bo na dworze to był mróz. No i teraz niedawno wypuszczone, to tutaj śmigają po całym tym wybiegu. Niech polatają ten czas, który będziemy na spacerze. Przed wieczorem je zamknę i może im zamontuję na noc jeszcze jedną kwokę, bo dzisiaj w nocy ma być nawet minus cztery. Te okienko mają przysłonięte słomą, to im tak nie wieje, trochę łatwiej się trzyma temperaturę. No ale wiadomo, to drewniana budka, jakoś super ocieplana ona nie jest, no to te ciepło nawet z kwoki ucieka do góry i gdzieś tam sobie uchodzi. To druga kwoka nie byłaby zła, w razie czego jakby się nawet jedna przepaliła, odpukać to ta druga je trochę podgrzeje, bo jakby miały zostać na takim mrozie, na dobrym minusie, to by było niedobrze, ale jak zaglądałem do nich, to jakoś bardzo pod lampą się nie chowały. Były w jej promieniu, tam sobie spały, ale tak bokiem, nie pod samą, jakoś za bardzo się nie tuliły. W ogóle nie widziałem, żeby marzły, także dzisiaj też ich nie zabieram do domu, żeby im nie robić takiej huśtawki, huśtawki temperatur za dużej, a my lecimy, bo tutaj już Edziu piszczy, że chce iść. Widać, że emocje go rozpierają, ale wie, że najpierw smycz trzeba podpiąć, podpiąć i nastawia się tutaj kółeczkiem i dopiero tutaj teraz będzie szalał. Trasę zrobimy taką, żeby zajść na jedno i drugie pole. Zobaczymy, jak się prezentują już po zakończeniu prac polowych, takich wiosennych, już wszystko zasiane, pobronowane, te wzdłużki, wszerz i tak dalej. Powinno już być dobrze. Wiadomo, te pole, które nie było uprawiane w zeszłym roku, będzie wyglądało dużo gorzej. Jeden pan gospodarz mi mówił, że mógłbym sobie w tygodniu tam podjechać, wziąć widły i pozrzucać z pola takie największe te dreliny, największe jakieś kępy traw, co tam były wyrwane. To by było trochę lepiej potem na przyszły rok. No i wiadomo, kamienie wybrać akurat na tym polu, a to zaraz przejdziemy, to wam pokażę. Z kamieniami nie ma tragedii. Na tamtym drugim, gdzie już były zbierane i to ze dwa razy, cały czas wychodzą nowe. No i niedziela to tradycyjnie czas na podsumowanie i plany. Mijający tydzień minął głównie pod znakiem robienia dużego wybiegu dla emu. Poszło chyba całkiem nieźle. Znaczy to się okaże, jak się przęsła będzie yy, przyczepiało, może jutro, może pojutrze. Się za to zabiorę i to w jeden dzień powinno się udać, tylko żeby to dobrze skręcić, to musi być druga osoba, bo te blaszki na dole czy środkowe, jeszcze tą u góry, to dam radę samemu. Ale tutaj się nie da, no bo jedna osoba musi z jednej strony trzymać śrubkę, a druga dokręcić, inaczej to ona wypada i to jest głupiego robota. Tam montowałem im tak na sztukę dwa przęsła, to się wiecie, dziesięć razy nachodziłem w tej i nazad, żeby się udało jakoś to przykręcić, chociaż jako tako, żeby się trzymało. Słupki jeszcze dzisiaj sprawdziłem z rana, to są równo, ta waserwaga w oczku się łapie, trzymają się mocno, ciężko je nawet w ogóle minimalnie poruszyć, ale ten beton jednak nie jest idealny. Tam zrobiłem dwa błędy. Pierwszy to taki, że użyłem starego cementu, który tam miałem ponad pół roku, jeździł w samochodzie, to pewnie on też już trochę zwietrzał, czy tam się skawalił. A druga, chyba ważniejsza rzecz, tak patrzę, o co tu chodzi, a tu skorupka od jajka, tu chyba następna, a tu chyba w ogóle jakieś takie śmieci są wyrzucone, takie, żeby sobie dzikie zwierzęta jadły, jakieś kapusty, nie kapusty widzę. No dobra, co mówiłem? Aha, no i takiego piachu użyłem prosto z podwórka, trochę z ziemią, trochę z jakimiś korzeniami. To też na pewno nie pomogło, żeby on był sztywniutki. No na szczęście to nie jest na, na fundament czy jakiś tam ważny beton wylewkowy, tylko pod słupek to powinno dać radę, mi się wydaje. A jak nie, to się poprawi, rozrobi betoniareczkę, tylko już kupię normalnego żwiru porządnego i się zaleje jeszcze raz. Jak ten nie jest taki mocny beton, to go się łatwo z tego słupka obstuka w razie czego. I doszliśmy do tego pola, do tego większego. No rzeczywiście, tych kęp to jest tyle, że tu z widłami to mógłbym pewnie tydzień chodzić i bym tego dobrze nie wybrał. Nie ma tragedii, nie wygląda źle i całe szczęście, że tutaj sieliśmy siewnikiem, bo w zeszłym roku to pan ręką siał, ale jakby tutaj było ręką zasiane, a są takie mocne wiatry, to by mi masę, masę tych nasion wiatr wywiał po prostu. A tak to myślę, że tam jakoś przynajmniej część się trzyma, się trzyma pod ziemią, no i widać, że było zbronowane w poprzek, to też pewnie trochę te nasiona przysypało. Może wzejdą troszkę później, no ale nie ma takiego ryzyka, że wiatr wywieje, bo tu gdzie się nie spojrzę, to takie chmury pyłu z tego piasku latają. Najlepiej by było pewnie to uwałować jakimś dobrym wałem takim, no ale nie mam takiej możliwości. Tutaj w okolicy też nie znam nikogo, nie kojarzę, kto by miał taki, co by się nadawał, bo żeby ubić trochę tą ziemię, trochę powciskać to wszystko, no i kamienie trochę powciskać pod ziemię, pewnie by było lepiej. No może jak się kiedyś dorobię swojego ciągnika, to się pomyśli, żeby jakiś taki mały wał sobie kupić. Tam oglądałem ogłoszenia, to są najróżniejsze, większe, mniejsze, szersze, węższe, zalewane wodą, niezalewane, lekkie, ciężkie. No ale to się dokształcę, jak będzie taka już możliwość. Bo ciągnik to jedno, a dwa, że trzeba by trochę sprzętu dokupić. Jakieś brony, jakiś pług, przyczepkę na pewno. Właśnie jakiś wał by się przydał. To nawet takie używane, aby tanie, jakieś w cenie złomu, to też to nie jest bardzo tanie, bo te maszyny dużo ważą. Po prostu na złom jakby ktoś chciał sprzedać, no to też parę groszy tam dostanie, no to poniżej ceny złomu przecież nie sprzeda, to oczywiste. Ale to jak będzie ciągnik, to się pomału, pomału będzie dokupywało jedną rzecz co jakiś czas i skompletuje sprzęcik na uprawę. Przewinęło się troszkę komentarzy pod ostatnimi filmami, no bo był taki temat, że dużo ciągniki mi robiły na polach, że szkoda, że zrzutki nie zrobiłem wcześniej na swój ciągnik, to byście chętnie pooglądali, jak się z tym męczę, bo raz, że nie umiem, dwa, że nie mam doświadczenia, a trzy, że mam dwie lewe ręce, także przygód by pewnie było wiele i wiele by było do nagrywania na filmach, ale wiecie co? Nie żałuję, że tej zrzutki nie zrobiłem. Pomału, pomału się uzbiera, a ja mam takie obawy, że wiecie, komuś brakuje od pierwszego do pierwszego, bo teraz życie drogie, a mi będzie się dorzucał na jakieś figle i psoty, to z tym bym się źle czuł. Chociaż w kolejnych latach prawdopodobnie będzie łatwiej na tych polach działać, bo szczególnie na tym, co było długo nieuprawiane, to ciężko szła robota i orka ciężko szła, pług wyrywało do góry, bo to pełno korzeni, jakieś choinki samosieje, to jakieś kamienie, nie kamienie, te korzenie od tych traw, od tego wszystkiego, to się mówi takiej dreliny, a to chyba darnina jest normalnie. Ale wiecie, tu jest dużo takich słówek, co są trochę inne, ale podobne, jak saladera i seradela. No to ciężko szła robota, ale troszkę się przyglądałem, troszkę się może nauczyłem, jak pług ustawić, ale jakbym miał to robić sam, to bym to miesiąc chyba robił, bo, no bo się nie znam. No ale byłoby to na pewno ciekawe. A i przy bronowaniu się jeden ciągnik zakopał, mało się nie wywalił, bo aż zawisł na bruździe, drugi większy musiał przyjechać, żeby go powyciągać, także wiecie. Przygód było sporo, tylko ja to tak nie nagrywam za bardzo postronnych ludzi, wiadomo. Co ty tutaj wypatrzyłeś w tym lesie? Ale wystartował przed chwilą, ale go przytrzymałem się, uspokoił, musiało coś polecieć. Ale tutaj to sarny się lubią kręcić, tutaj to o, wiele razy je widzieliśmy i nam przecięły drogę. Tędy mówisz, że pójdziemy? No możemy, bo możemy iść tam trochę krótszą drogą, a tutaj trochę dłuższą, ale chyba ta alejka jest cała do przejścia. Dobra, chodź już, daj spokój tym sarnom. Edziu, No Edziu, chodź. No i właśnie, to są momenty, kiedy dobrze mieć tą smycz w lesie, nawet jak nie ma grzybiarzy, no bo w sezonie grzybowym, no to żeby do kogoś nie podbiegł, nie przestraszył, ludzie z małymi dziećmi przychodzą. No ja szczerze wam powiem, też bym nie był zadowolony, jakbym sobie chodził z nim na przykład na spacerze, a taki wielki pies niepilnowany, bez żadnej smyczy, by do nas przybiegł, szczególnie, że on to różnie reaguje na obce psy, niekoniecznie bardzo przyjaźnie. Dlatego ja smycz noszę, bo za tą sarną dzisiaj to już by tam wyrwał, bym go potem szukał dwie godziny. Znaczy sam by wrócił do domu, bo on tu zna całą okolicę. No ale bym się bał, że gdzieś na szosę wyleci, coś się stanie. Różnie może być, albo za łosiem pobiegnie, a łoś go kopnie i tyle z tego będzie. To lepiej dmuchać na zimne. O, i to chyba jakieś dziki się pojawiły, bo coś tam poryte. Tak a propos dzików, było trochę komentarzy, że to tylko dziki będą z tych pól korzystały i tam ryły i tak dalej, i tak dalej. Ale akurat w tych lasach wkoło mnie to tych dzików jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Sarny, łosie to często widuję, a dzika rzadziej niż raz w roku, bo mieszkam tu już trzy i pół roku i dzika widziałem może dwa razy. I to pojedynczego, jak gdzieś przeleciał i poleciał. Żadnej watachy, żadnych warchlaków, macior. O, tutaj jest z tym spokój, ale właśnie ostatnio, jak tutaj chodzimy po lesie, coraz częściej widuję takie małe, ale jednak bywają ślady poryte przez dziki. Ale to kompletnie nie ma porównania z tym, co było wkoło Szczecina, bo ja zawsze lubiłem do lasu chodzić, czy na grzyby, czy tak tam pochodzić i wkoło Szczecina to co chwilę było widać te dziki, bardzo dużo ich było, a tutaj prawie nie ma. Było to dla mnie dużym zaskoczeniem, jak się przeprowadziłem. Nie wiem, z czego to wynika. Może tutaj dziki mają więcej, wiecie, naturalnych wrogów. Znowu torby na puszki nie wziąłem, a to z tego względu, że już nie mam gdzie ich kłaść. Zaraz po całym podwórku będą mi się one walały, tyle ich nazbierałem. No już muszę się zmobilizować, w tym tygodniu jechać, to sprzedać, ale będzie okazja, bo już wszystko wyjmę z Lublina, w sensie te ogrodzenie, przęsła i tak dalej. Paka będzie pusta, to się wywiezie, tylko chyba jakieś duże worki muszę kupić, bo nie mam, żeby to popakować, bo przecież nie będę wiózł w tych kontenerach na śmieci. Ciekawe, ile zarobimy, ale chyba teraz cena niska jest puszek. Kiedyś był taki okres, że po pięć złotych były, czy nawet lepiej za kilo, a teraz to chyba spadło. Właśnie wchodzimy w taką ciekawą część lasu, która o tej porze roku, a chyba najbardziej to na jesień, wygląda jak z horroru, szczególnie jak niebo jest zachmurzone, dzisiaj nie jest tak źle. Ale ten sam kawałek lasu to gdzieś za miesiąc Wam pokażę, jak się zazieleni, jak wszystko puściliście, to jest tutaj przepięknie. Takie dwa oblicza tego samego odcinka. Zupełnie inne wrażenie robią, jak nie ma liści, jak są liście.
I teraz pytanie za sto punktów. Gdzie tutaj w prawo odbić, żeby dojść do pola? Nie bardzo wiem, bo od tej strony chyba szedłem tylko raz, bo idziemy takim dużym kołem. Czekaj, Edziu, to pokażę, bo baza jest gdzieś tam i my poszliśmy tam, i tam i tędy. No czyli od tej strony na pole się nie chodzi, ale jest tu jakaś ścieżynka, gdzie tam się da dojść. Ale już się kiedyś tu w jakąś gęstwinę zapakowałem taką, co ze smyczą nie jest zbyt przyjemne. No a najwyżej naokoło pójdziemy i naokoło na pole dojdziemy, jak tu nie trafimy tego skrótu. Zaraz się okaże, czy to tędy, czy nie tędy. Ale tutaj znowu elegancki lasek na grzyby. Na polu można sobie zrobić piknik, grillka i tu na grzyby wyskoczyć nieopodal. Ładne tu są lasy koło mnie, ładne. Mało jest takiej gęstwiny, a dużo jest właśnie takich o, już starszego lasu, to się przyjemnie po nim chodzi. Się człowiek tak w kółko nie plącze w te, w pajęczyny, czego chyba nikt nie lubi. O, chyba jakiś drapieżny ptaszek miał tutaj stołóweczkę. To chyba jakieś gołębie tu straciły żywot. Tak mi się wydaje. I nie wiem, czy nie słyszę w tle jakiegoś pohukiwania sowy? A ona w dzień by pohukiwała. Może, może, niech ona lepiej tu zostanie. Bo te sowy to lubią z Edziem dyskutować. Jejku, ile razy już mi się zdarzyło. Jak słowa, sowa w nocy robi takie hu, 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 to on do niej szczeka w niebo. I tak potrafią dyskutować z godzinę. I dobrze trafiliśmy. Już tutaj za kawałeczek jest pole, a wydawało mi się, że źle idę. Ale wiecie co, ten las to zupełnie inaczej wygląda o różnych porach roku. Bardzo się zmienia, że można naprawdę nie poznać tej samej ścieżki, którą się chodziło. I jesteśmy na tym drugim polu, które wygląda zdecydowanie lepiej. Teraz to się zrobiło równiutko, tych kęp jest mało. No wiadomo, do ideału jeszcze daleko. Ale w porównaniu jak tutaj było rok temu, to bajka. Znowu trochę kamieni powychodziło takich dużych. Trzeba to by pozbierać, zabrać sobie na podwórko. Takie kamienie to się zawsze na rabatki, czy na to, czy na tamto przydadzą. No trochę ich tutaj leży, to najlepiej ciągnikiem z przyczepką podjechać, żeby daleko tego nie nosić. No na taką ziemię, na taki piach to nie wjadę Lublinem, bo się z automatu zakopię nim. Także jak się uda zorganizować ciągnik z przyczepką, albo się dorobić, to przyjadę i tych kamieni pozbieram, bo jest ich tutaj całkiem, całkiem dużo. Ale pole coraz bardziej mi się podoba. Równiutko się robi tutaj. I mniej tego dziadostwa wszelakiego.
Jeszcze z dwa trzy lata i powinno być ładne pole, już takie jak najbardziej do uprawy. I przez las wracamy, żeby nie iść przez wieś, bo na wsi jest taki jeden piesek, który się z nim bardzo nie lubi. Wzajemnie się nie lubią. Tam to wiadomo, na każdym podwórku są jakieś psy i tam z każdym sobie poszczekają, poszczekają i generalnie jest luz. Ale z jednym to tak się nie lubią, tak docierają przy płocie i tak on wtedy wyrywa, że to rękę może wyrwać albo i obalić człowieka. To pójdziemy tędy. Udało się dotrzeć z powrotem do chałupy w te wietrzysko. O, już masz odpiętą. Jeszcze trochę siły ma, bo leci całkiem chyżo. A jak tam dinozaury latają. Idziemy do nich, drugą kwokę im zamontujemy, bo na noc minus cztery. Ale dzisiaj też był mały minusik i tam nie było źle w tej budce. Ale w razie czego niech będzie i druga. Ona takiej ogólnej temperatury im pewnie w całej budce za bardzo nie podkręci, ale o tyle będzie dobrze, jakby się jedna żarówka przepaliła. Te kwoki to lubią się od czasu do czasu przepalić, to niech mają zapasowo. Udało mi się znaleźć starą kwokę, wszystko już porozplątywałem, bo oczywiście te łańcuszki i tak dalej to były poplątane. Taka już jest złośliwość rzeczy martwych, że jak coś może, to się zapląta. Ale co ciekawe, znaczy ciekawe może nie, ale jest ten haczyk się ostał, że go tak zostawiłem na miejscu, to aż dziwne, to nie w moim stylu, ale się udało. Mamy haczyk. E, on chyba działa, jakiś taki wyszczerbiony się wydaje na tym końcu, ale powinno się udać go wkręcić, także lecę po żaróweczkę, montuję, sprawdzam, czy wszystko działa i lecimy do emu to zamontować. A się Wam jeszcze pochwalę, jakie ładne drzewko sobie kupiłem, to jutro będziemy sadzić i to jest jarzębina. A gdzie to posadzimy? Myślałem, żeby właśnie gdzieś przy tym wybiegu, może dla emu i dalej też bym chciał jakieś drzewka takie, może nawet troszkę większe, posadzić, żeby z czasem porosły i dawały tam trochę cienia, trochę od wiatru osłoniły. Na pewno tam nie zaszkodzą i nie powinny przeszkadzać. No, trzeba to dobrze jakoś wycyrklować, w którym dokładnie miejscu, ale taki jest plan. Jeszcze się mało wylatałeś? Nie wiem, ile zrobiliśmy, ze siedem kilometrów, to myślę, że pękło. A on jeszcze mi piłeczkę przynosi i chce latać. Kwoka działa, wszystko sprawdzone. Żaróweczka duża wkręcona, chyba dwieście pięćdziesiąt nawet. Philipsa. Póki co nie narzekam na te. Chyba pierwszy rok je zamawiałem i świecą się nie przepalają. Czasami jak się zamówi jakieś liche, to się często przepalają. To jest kłopot właśnie, jakby w nocy był mróz. No to idziemy do tej szarańczy. Pewnie będą chcieli mnie zjeść. Najpierw im dam trochę smakołyków, zielonka, kocia karma, bo tam od rana to mają tylko tą swoją paszę zerówkę, bo resztę to już wyżerły. Edziu, ty tutaj nie wchodź. Tutaj jest zakaz przybywania dla ciebie, przynajmniej póki co, póki one nie podrosną. A daję im to, Może się zmrowią do tego i będą to sobie zajadać, chociaż u nich to się rzadko zdarza. U kur to się sypnie i się zlatują wszystkie. A one to nie muszą pochodzić w koło jedzenia z dziesięć minut, ale może będą mnie mniej zaczepiać, jak będą miały tutaj coś smakowitego. A ja lecę po sprzęt, wszystko już mam uszykowane, tylko że na Lublinie. Do tej skomplikowanej operacji potrzebujemy wkrętaczki, wkręta, no i oczywiście kwoki. Tutaj tam się świeci, a ja widzę, że one tu mają piętnaście stopni. To na razie można im ją wyłączyć, bo słoneczko przygrzało. Co prawda na dworze jest zimno, ale w tej budce jest trochę cieplej. Edziu tam na nie poszczekuje, ale chyba nic się nie wydarzy. Dobra. Oby, oby, oby. Wkręta wziąłem tylko jednego, żeby nie pogubić, bo zgubienie wkręta grozi tym, że go zaraz pożrą. O, już przyszły tutaj zaciekawione. Teraz odległość tutaj mniej więcej taka sama. Dobra. No i wiedziałem, że mi wypadnie, dlatego tylko jeden, ale już wzięty. Montujemy haczyk. Gdzieś on tutaj powinien być. Jest, tylko jakoś go trzeba z tego kabla wysunąć. Mocno wkręcę, żeby się mocno trzymało. Dobra. Halo. Dajcie spokój. Dobra, teraz powiesimy mniej więcej na takiej samej wysokości jak to. Podwoimy tutaj zapięcie w razie czego. Wystawimy kabel na zewnątrz. Powinna przejść nam ta wtyczka, jak tamta przeszła. Przeszła. No i gitara. Teraz podłączyć, zobaczyć, czy to działa, zabrać wkrętaczkę. Elegancko, one są nawet takie same, zawieszone i tam lecę to podpiąć. Edziu, nie stresuj się. Edziu, nie rób tu kurzu. Już taki byłeś spokojny wobec nich. Daj spokój. Edziu, masz tutaj marcheweczkę, bo niosę królikom. Wziąłem jedną więcej, żebyś też sobie zjadł, bo ja znowu idę do dinozaurów zobaczyć, czy tam wszystko działa. Ale chyba tak, tylko troszkę kabel poprawimy. No chodźcie, chodźcie, zobaczymy, czy na wysokość jest tutaj dobrze. Weź się tutaj przymierz. I jak sytuacja? Chyba nie jest źle. Przesuń się tutaj. Jak? Luks? Elegancko? No, dobrze jest. Łapią się na wysokość, tak żeby nie zawadzać tam dyńką. A ten... A powinno ich odpowiednio dogrzewać, prawda? Tutaj troszkę przejdź. Dobrze jest. Dwie te lampki to będą miały cieplutko łobuzie.
Króliki dostały marchewki, smacznego, czarny też tam dostał, ruda też, no ale ten mnie cały czas tucze, no cały czas. Kogutku, uspokój się. Musisz mnie ciągle bić. Jak mam buty z blachą, to tego tak nie czuję, ale w takich adidaskach to mnie nawet boli. Muszę cię przytrzymać, żebyś się uspokoił. Przyszły kurki bronić swojego koguta. Jedna i druga. Tylko Grażynka to mnie lubi, to, to mnie nie tucze. No leć, może ci już przejdzie ten nastrój awanturniczy, co? No, to dobrze. No to lecimy puścić kury na zielonkę, bo to już pomału czas. Dzisiaj nawet troszkę wcześniej, bo wczoraj była brzydka pogoda. To się szybko zeszły na grzędy. No dzisiaj też nie jest najlepsza, ale nie pada. Wczoraj to i śnieg, i grad potem padał. Wcale było tak niewesoło, a dzisiaj mimo że zimno i wiatr, to jest słoneczko. To się trochę pokręcą, jakąś zielonkę sobie podziubią. Obiad podany, to towarzystwo wypuszczamy. Balbin już tutaj koncert robi. No leć, leć. Poskupcie sobie tam, poskupcie, póki świeci słońce. I na dzisiaj to wszystko. Ja się z wami żegnam. Zapraszam na jutro na siódmą rano. Na razie, cześć.